Święto Strażaka to okazja do podkreślenia niezwykle ważnej roli Państwowej Straży Pożarnej w życiu społecznym. Strażacy nieodmiennie cieszą się najwyższym zaufaniem społecznym, ratują ludzi i ich mienie, często z narażeniem własnego życia.
Chcę z okazji Strażackiego Święta wszystkim sieradzkim strażakom złożyć serdeczne podziękowania za trud i wysiłek, który na co dzień wkładają w to, żeby na jak najwyższym poziomie nieść pomoc zagrożonemu życiu i mieniu ludzkiemu. Wiem, że społeczeństwo miasta, powiatu sieradzkiego może na Was zawsze liczyć, a w sposób szczególny jeszcze dziękuję za to, że jesteście do dyspozycji również dla całego województwa i Polski, bo, bo bywają takie sytuacje, że musimy wspierać kolegów w innych powiatach czy też w innych województwach. Za tą ciągłą gotowość serdecznie wszystkim strażakom sieradzkim dziękuję. Gratuluję jeszcze raz wszystkim oznaczonym i awansowanym w dniu dzisiejszym. Jest to na pewno przejaw waszej ciężkiej corocznej pracy. Życzę, żeby nadal ta służba, którą pełnicie, miała dla was dużo, dużo satysfakcji, przynosiła wam wiele satysfakcji. Życzę, żeby ta codzienna służba była dla was bezpieczna, żebyście zawsze z każdej akcji bezpiecznie wracali. A na co dzień takiego naprawdę strażackiego szczęścia, żeby was nigdy nie opuszczało.
Podziękowania za ofiarną służbę i życzenia na przyszłość skierowali do sieradzkich strażaków komendant główny Państwowej Straży Pożarnej generał brygadier Wiesław Leśniakiewicz i prezes Zarządu Głównego Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczpospolitej Polskiej druh Waldemar Pawlak.
Każdy dzień stawia przed strażakami coraz bardziej odpowiedzialne zadania i motywuje do podejmowania kolejnych wyzwań. Współczesna ochrona przeciwpożarowa to wszechstronna, nowoczesna i nieprzerwanie samodoskonaląca się struktura oraz pewne i mocne ogniwo systemu bezpieczeństwa państwa. Jej wizerunek, niezmiennie pieczętowany społecznym zaufaniem, jest dziełem waszego powszedniego uporu i determinacji, konsekwentnego zaangażowania, entuzjazmu i kreatywności. Wszystkim wam życzymy, by te wysiłki przyniosły radość i satysfakcję, a innym inspirację do działań na rzecz zbiorowego pożytku. Niech wam służy dobre zdrowie, a strażackie szczęście i wszelka pomyślność towarzysze, towarzyszy każdemu działaniu na niwie zawodowej, społecznej, jak i w każdej sferze osobistego zaangażowania.
W tym dniu w sposób szczególny, z należnym szacunkiem odnosimy się do dorobku seniorów i weteranów zawodowego i ochotniczego pożarnictwa, solidnego fundamentu trwałych wartości, na których opiera się nasza tradycja. Etos służby jest dziełem pokoleń i z nadzieją, że będzie godnie podtrzymywany, witamy w naszych szeregach młodzież, dla której strażacki mundur jest symbolem pasji lub także drogi zawodowej, a w każdym przypadku powodem do uzasadnionej dumy.
Pięciu strażaków zostało odznaczonych przez ministra spraw wewnętrznych brązową odznaką Zasłużony dla ochrony przeciwpożarowej. Zarząd Oddziału Wojewódzkiego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczpospolitej Polskiej w Łodzi odznaczył trzech strażaków złotym medalem za zasługi dla pożarnictwa, dwóch srebrnym i jednego brązowym. Dwudziestu sieradzkich strażaków otrzymało awanse na wyższe stopnie zawodowe.
W imieniu awansowanych i odznaczonych pragnę złożyć serdeczne podziękowanie za uznanie, którego dowodem są dzisiejsze zaszczyty. Uzyskane awanse są dla nas powodem do dumy i satysfakcji z dobrze spełnianego obowiązku. To nagroda za pełen profesjonalizmu trud codziennej służby. W imieniu awansowanych i odznaczonych jeszcze raz serdecznie dziękuję.
Święto Strażaka to również doskonała okazja do przekazania nowoczesnego sprzętu. Komenda Powiatowa Państwowej Straży Pożarnej w Sieradzu otrzymała kłada z napędem na cztery koła. Maszyna wyposażona jest w gąsienice, dzięki którym może poruszać się w trudnym terenie, niedostępnym dla pojazdów kołowych. Dołączona do zestawu przyczepka pozwala na szybki transport kłada na miejsce działań. Sprzęt wart jest ponad sześćdziesiąt tysięcy złotych.
Nowoczesny sprzęt, który przekazujemy ciągle strażakom, to przede wszystkim nowoczesne narzędzie pracy. Mamy dwudziesty pierwszy wiek, mamy coraz więcej różnego rodzaju zagrożeń, którym musimy stawić czoła. A y, mamy dobrze wyszkolonych ludzi, ale bez sprzętu nie bylibyśmy z tego w stanie w sposób profesjonalny robić. Dlatego też ciągle zabiegamy o ten nowoczesny sprzęt, o te nowoczesne narzędzie pracy, które będzie właśnie nam służyło, żeby to ratowanie y, robić na jak najwyższym możliwym poziomie.
Szanowni Państwo, działania nasze zmierzają do stworzenia niezawodnego systemu ratowniczego na naszym powiecie. Niezmiennie od lat uzyskujemy pełne wsparcie i pomoc finansową ze strony władz rządowych, samorządowych z terenu powiatu, Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Łodzi oraz firm i instytucji oraz organizacji społecznych, wieloletnich sojuszników naszej formacji. Uzyskiwana pomoc jest dla nas niezwykle ważna. Bez niej wiele działań z zakresu poprawy bezpieczeństwa pożarowego pozostałoby do dzisiaj jedynie w fazie projektów. Strażacy nie dysponowaliby nowoczesnym sprzętem, pojazdami pożarniczymi oraz coraz lepszym zapleczem logistycznym.
Dziękuję serdecznie wszystkim, którzy wspierają nasze działania.
W tym roku sieradzcy strażacy otrzymają jeszcze średni samochód ratownictwa wodnego, ciężki nośnik kontenerowy z przyczepą kontenerową i dwoma kontenerami, kwatermistrzowskim i socjalnym oraz amfibijny pojazd gąsienicowy.